Nazywam się Asia Pajkowska. Przygotowuję się właśnie do samotnego rejsu non-stop dookoła świata. Pomysł takiego rejsu, to, że chciałabym popłynąć samotnie dookoła świata, to już miałam bardzo dawno temu. No i właśnie teraz jest, jest możliwość, żeby to zrealizować, moje marzenia. Przepłynęłam samotnie w regatach przez Atlantyk, zupełnie przyzwoitym wynikiem. To jakoś naturalnie następnym marzeniem było rejs samotny dookoła świata. No i teraz jestem właśnie tuż, tuż przed realizacją mojego marzenia. Ostatnie przygotowania, ostatnie, ostatnie chwile, ostatnie testowanie, ostatnie instalowanie różnych urządzeń. I, i będę mogła re- realizować to, o czym, o czym marzyłam od lat. Um, dlaczego? Właśnie, to jest takie zawsze pytanie. Dlaczego samotnie? Dlaczego non-stop? Przecież tyle pięknych miejsc jest po drodze. No właśnie, jest dużo miejsc pięknych po drodze. Ja już widziałam wiele palm i wiele pięknych miejsc. Oczywiście, że nie widziałam wszystkich, ale po prostu chodzi o, o żeglarską stronę. Ja po prostu... Chodzi o to, że ja się tak dobrze czuję na morzu i to chodzi o jakiś żeglarski wyczyn bardziej niż, niż turystyczny zdecydowanie. Dlaczego samotnie? No, no właśnie, jakaś tak olbrzymia satysfakcja dodaje taką straszną frajdę już po oczywiście, bo w trakcie to bywa różnie, są momenty oczywiście e, trudne i, i takie zwątpienia, co, po co ja tu właściwie jestem. Ale satysfakcja potem jest olbrzymia i, i, i jakaś taka, taka os- osobiste, osobiste wyzwanie po prostu. Coś, co się, jak coś się chce zrobić od dawna, to, to człowiek się nie zastanawia dlaczego i po co, po prostu takie jest marzenie i tak, i tak trzeba to realizować. Mój pierwszy rejs na morzu to był na jachcie, naszym jachcie klubowym, yy, studenckim Konstanty Maciejewicz. Potem przez wiele lat budowałam łódki, pływałam z Wojtkiem Kaliskim. Były to łódki również projektowane zresztą przez Andrzeja Armińskiego. Almatur dwa, Almatur trzy, pierwsze polskie wielokadłubowce regatowe. Budowaliśmy, ścigaliśmy się w regatach, były różne problemy, łódki, były różne awarie, różne sukcesy również też. Potem przez kilka lat mieszkałam w Anglii i tam również oczywiście żeglowałam w dużym, dużym stopniu. Może nie trudno powiedzieć, że głównie żeglowałam, ale, ale w dużym stopniu brałam udział w wielu regatach, chyba trzykrotnie, czterokrotnie w regatach Fastnet. Regaty Właściwie w jakichś regatach to startowałam, w krótkich to startowałam prawie właściwie co tydzień. W takich różnych klubowych i przez kanał, kanał La Manche. Z większych takich, takich regat to, no to coś, co było moim marzeniem wiele, wiele lat, to były regaty samotne przez Atlantyk, znane pod na, na, u nas pod nazwą Ostar i popularnie nazwa, nazywane regaty Ostar, w których w dwutysięcznym roku wystartowałam. Zajęłam czwarte miejsce w swojej klasie, co uważałam za przyzwoity wynik. Potem startowałam w kilku takich, może również dosyć, no, no takich, już takich dużych światowych, światowych regatach. Dwuosobowe to były Transat Jacques Vabre z Le Havre do, z Francji do Brazylii. Regaty z załogą wyłącznie kobiecą na Open sześćdziesiąt, na takiej długiej trasie dwa razy przez Atlantyk. To ja jednak się utrwaliłam w tym, że ja lubię pływać samotnie. To jest o tyle wygodnie, że nie trzeba, że tak powiem, martwić się o drugą osobę. Czy jest jej wygodnie, czy niewygodnie. Nie trzeba iść na jakieś kompromisy. Więc może jest to jakiś taki jakiś sposób egoistycznie, ale, no ale jednak trzeba to wszystko, tą robotę samemu zrobić. Trzeba te żagle samemu postawić, samemu robić nawigację. Ale właśnie po regatach samotnych przez Atlantyk stwierdziłam, że to jest to, co, co właśnie chcę. Chcę robić więcej. Popłynąć samotnie dookoła świata. Mój samotny rejs non-stop dookoła świata zacznę w, w Panamie i również w Panamie chcę go zakończyć. Trasa, trasa będzie wiodła z Panamy na zachód przez Pacyfik, potem na północ od Australii, przez Ocean Indyjski, dookoła przylądka Dobrej Nadziei, z powrotem na Atlantyk i stamtąd już przez Atlantyk z powrotem do Panamy. Trasa ta to jest jakieś dwadzieścia cztery tysiące mil. Ja planuję to odbyć jakieś siedem miesięcy. Tak naprawdę to stawiłam sobie taką cyfrę dwieście dni, tak aby się udało zrobić do dwustu dni. Ale właściwie siedem miesięcy również to będzie bardzo, bardzo dobry, dobry wynik. I, i taki jest mój cel. Mój cel właśnie, żeby jest to zrobić y, optymalnie szybko, optymalnie na tyle, ile, ile ta łódka może popłynąć. Więc nie, nie jest moim zamierzeniem siedzieć i czytać książki całe dnie. E, będę starała się, żeby po prostu trymować żagle, zajmować się tym wszystkim, żeby łódka płynęła optymalnie. I, I taki jest mój cel. I to właściwie jest to, co mnie, co mnie tutaj pociąga. Mam troszkę tej żyłki regatowej w sobie. Wypłynięcie planuję około piętnastego czerwca. Z wyliczeń, kiedy być w Afryce, Wyliczyliśmy, że to będzie najbardziej jakiś optymalny okres, żeby wystartować, więc jeszcze mam trochę czasu na jakieś ostatnie przygotowania. Jacht, którym będę płynęła dookoła świata, Mantra dwadzieścia osiem. Jest to jacht zaprojektowany i zbudowany przez Andrzeja Armińskiego w jego, w jego stoczni w Szczecinie. No Andrzej w ogóle, można powiedzieć, że jest takim oczywiście organizatorem całej tej, całego tego rejsu. Również w jakiś sposób miał wpływ na, na trasę. On już tą trasę zna, bo płynął kilka lat temu na jachcie Mantra trzy, też własnej konstrukcji i budowy. Płynął już dookoła świata. No teraz akurat jest taka sytuacja, że prowadzi stocznię. Pewnie chętnie by sam popłynął, no ale, ale niestety sprawy zawodowe mu na to nie pozwalają. Dzięki temu ja mogę popłynąć. <laughs> I taki, no Andrzej oczywiście tutaj bardzo, bardzo pomaga. Ym, przyjeżdża, doradza. Jeżeli go nie ma w pobliżu, to jesteśmy w kontakcie mailowym, telefonicznym. Służy radą, doświadczeniem i pomocą w każdej chwili. Yy, może trochę o łódce coś opowiem, bo to jest bardzo ciekawe. Łódka ma dwadzieścia osiem stóp, czyli w naszym systemie osiem i pół metra długości, co jest może uznawane za łódkę bardzo małą do płynięcia dookoła świata, ale ja uważam, że zupełnie wystarczająca dla mnie. Jest oczywiście w jakiś sposób przystosowana do tej żeglugi samotnej, więc różne ułatwienia i oczywiście autopilot, który będzie sterował wtedy łódką, kiedy ja się zajmuję innymi rzeczami albo śpię po prostu. Um, ułatwienia różne w formie przychodząc wszystkie liny do, do kokpitu, co jest dla jednej osoby ułatwia obsługę żagli. Łódka ma dwa żagle i spinakera oczywiście, które pewnie też pewnie przyjdzie moment, kiedy będę używać. Ostrożnie, żeby go nie, nie zniszczyć, żeby wystarczył do końca rejsu. Jak również inne urządzenia, które muszą wystarczyć do końca rejsu. Co do innych urządzeń na, na łódce, mam e, short side bound radio, które umożliwia mi wysyłanie maili i odbieranie maili, jak również łączenie się za pomocą tego radia na określonych częstotliwościach i określonych porach z kimś, kto bym się, bym się chciała łączyć. Ale głównie jest używanie oczywiście do łączności mailowej. Z innych urządzeń, co mam z innych urządzeń? No, U K F-kę oczywiście, urządzenia elektroniczne, które pokazują mi prędkość, oczywiście G P S, które pokazuje, gdzie jestem na, gdzie jestem na oceanie. Wszystko jest to podłączone do komputera z mapami elektronicznymi, które też oczywiście bardzo ułatwiają żeglugę i nawigację.
I mam też oczywiście telefon satelitarny. Telefon satelitarny, który raczej jest do w jakichś tam sytuacjach awaryjnych do używania, ale oczywiście jest to też sposób łączności ze, ze światem, jeżeli jest taka konieczność. Jacht Mantra dwadzieścia osiem jest mi dobrze znanym jachtem. Już przepłynęłam na nim, no właśnie, spróbuję szybko podliczyć, pewnie z piętnaście tysięcy mil w poprzedniej imprezie, w jakich te łódki brały udział. Było to bardzo, bardzo ciekawa i nietypowa impreza. To były regaty, kobiece regaty dookoła świata. Dwie identyczne łódki ścigające się dookoła świata etapowo. Na każdej łódce były dwie dziewczyny. Właśnie też brałam udział. W odcinek, na którym ja płynęłam, to był z Darwin w Australii, poprzez Wyspy Kokosowe na Oceanie Indyjskim, przez Mauritius, przez południową Afrykę, dookoła Przylądka Dobrej Nadziei i potem przez Atlantyk do, do Brazylii, gdzie udało nam się zdążyć na karnawał, co było, co było naszym, naszym, naszym takim celem. Także łódkę, łódkę znam bardzo dobrze. Wiem, że jak się zachowuje w różnych warunkach. Łódka się zachowuje bardzo fajnie, jest właśnie na tyle jest mała i jedna kobieta sobie tu spokojnie, spokojnie daje radę na niej. Jestem teraz z łódką w Panamie. Czekam na przejście kanałem panamskim. Jest tutaj wiele jachtów w takiej sytuacji jak ja. Niektórzy czekają nawet dwa miesiące. No ja już tutaj czekam dwa tygodnie. Mam nadzieję, że jeszcze z tydzień i, i przepłynę przez kanał. Po prostu nie ma tutaj nic ciekawego, dlatego może już tak chciałabym przepłynąć, bo tak szczerze mówiąc to mam jeszcze czas, bo chcę wypłynąć z Panamy od strony Pacyfiku mniej więcej w połowie czerwca, więc właściwie mam czas. Tylko tutaj nie jest zbyt, zbyt ciekawie, zbyt, zbyt bezpiecznie również też nie jest. Nazwa jest bardzo ładnie się nazywa Cristobal Colon, ale po prostu jest to, jest to miejscowość portowa. Zakupy robi się tutaj świetnie, bo jest wszystko w supermarketach. Są duże supermarkety z klimatyzacją. Ceny również są dużo niższe niż w Polsce, co jest, co jest też przyjemnie. Już nie ma tak dużo pewnie miejsc, gdzie ceny są, są niższe. Ale tu, tu jest właśnie, tu jest tanio i dużo i jest wszystko. Także zakupy robi się przyjemnie. No zakupy oczywiście na taki długi, długi rejs to, to też trzeba było się trochę przygotować do tego. Nie mogę na małą łódkę zapakować bardzo dużo puszek, bo po prostu byłby taki duży ciężar, że po pierwsze bardzo to zwalnia łódkę, po drugie nie jest bezpiecznie, są za duże, za duże po prostu obciążenia na maszt. Także w dużej ilości mam, jeżeli powiem przy to jedzeniu, bo to jest ciekawe, dużą, dużą, dużą część mojej żywności jest to żywność liofilizowana. Jest to żywność odparowana, w której została odparowana woda.
W formie proszku to jest, ale co jest ciekawe, jest to bardzo dobre, bardzo smaczne. Trzeba dolać troszeczkę gorącej wody, to chwilę stoi, na, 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 że tak powiem, pęcznieje. Potrawy są typu jakaś potrawa meksykańska, potrawa chińska. Ale ciekawe jest to, że to ma smak, jest to smaczne, także nie jest to jakieś takie paskudztwo, które nie wiadomo co z tym zrobić. Wygląda to jak normalna potrawa i smakuje również jak, jak normalna potrawa w restauracji. I przygotowuje się to bardzo łatwo i szybko. Yy, oprócz tego żywności no, biorę owoce w puszkach, inną żywność w puszkach. Yy, staram się jak najmniej, także staram się to wyliczać jakoś tak, żeby, żeby starczyło, ale nie było dużego zapasu. Z małym zapasem, ale nie za dużym, żeby właśnie nie było za ciężko. No ale też jak staram się, żeby było jakoś urozmaicone, bo oczywiście jeść tydzień za tygodniem to samo makaron z sosem pewnie, <laughs> pewnie jest to zrozumiałe, że nie to się robi trochę nudne. Więc różne przyprawy, różne zioła biorę z sobą, żeby to jakoś tam urozmaicać. Um, Ze świeżej żywności to niestety bardzo mało, bo ponieważ tu się nie, nie, nie utrzyma nic niestety długo, więc parę dni. Mam około czterysta litrów wody, które zabieram ze sobą, ale mam też również bardzo mądre urządzenie, odsalarkę, więc będę produkować własną wodę słodką z wody morskiej. Ta moja odsalarka produkuje pięć litrów wody na, na godzinę. Może nie jest to dużo, ale na, na potrzeby jednej osoby jest to wystarczające. Pewnie, wodę oczywiście będę używała głównie do, do picia, słodką wodę, będę oszczędzała, jeżeli chodzi o inne, my, myć się będę głównie w wodzie słonej. Ale też nie jest to jakieś kłopotliwe, bo już to próbowałam. Podobno jest to wręcz zdrowe dla skóry. No i generalnie po prostu będę oszczędzać wodę i to samo z jedzeniem. Po prostu wszystko polega to na jakiejś dyscyplinie. Woda w, w oceanach, no tutaj pokazuje mi termometr, że ma dwadzieścia dziewięć stopni, więc jest bardzo ciepła. To nie jest to jakoś nieprzyjemne mycie się wodą morską.